Witam Państwa na konferencji prasowej współprzewodniczącego Nowej Lewicy, wicemarszałka Sejmu, pana Włodzimierza Czarzastego. Wewnątrz Nowej Lewicy w tej chwili, zgodnie z uchwałą władz krajowych, odbywa się kampania sprawozdawczo-wyborcza. Jesteśmy w trakcie odbywania kongresów powiatowych w Wielkopolsce na finiszu. Po zakończeniu kongresów powiatowych do trzeciego listopada, dwudziestego trzeciego listopada planowany jest kongres wojewódzki, a całość naszej wewnętrznej kampanii zakończymy czternastego grudnia kongresem krajowym. Jesteśmy w nowej rzeczywistości prawnej, jeśli chodzi o partię, dlatego że mamy zmieniony statut, który likwiduje ten pierwszy etap łączenia Wiosny i S L D, czyli likwiduje funkcjonowanie w partii frakcji wewnętrznych, politycznych oraz stanowiska współprzewodniczących partii. Więc czternastego grudnia wybierzemy lidera lub liderkę Nowej Lewicy jako jednoosobowe stanowisko. A dziś kongres sprawozdawczo-wyborczy po trzech latach od pierwszego zebrania ogólnego członków Nowej Lewicy w naszym powiecie. Tak się pewno zdarzy, że po osiemnastu latach kierowania formacją, a dzisiaj wybierzemy nowego lidera lub nową liderkę, która poprowadzi formację przez kolejne lata. Uprzejmie proszę kolegę współprzewodniczącego.
Gniezno życzę jak najlepiej. Sprawy ogólnopolskie. Proszę Państwa, taki mamy tydzień, który myślę, że utkwi w naszej pamięci. C P K, jedna awantura absolutna. E, zarzuty w stosunku do byłego ministra sprawiedliwości o kierowanie grupą przestępczą, druga awantura. E, I Berkowicz, który postanowił sobie wynieść zakupy nie płacąc. Trzecia awantura. Marny tydzień dla przedstawicieli prawicy. E, z tym Berkowiczem to myślę, że tam po prostu będzie trochę krzyku, trochę nieuczciwości, ludzie będą sobie myśleli, co myślą i się sprawa zakończy, kara jest zapłacona. Natomiast w sprawie pana ministra Ziobry nikt się nie spodziewał, myślę, w Polsce, że przyjdzie taki czas, że minister sprawiedliwości zarządów Prawa i Sprawiedliwości zostanie oskarżony przez prokuraturę o szefowanie zorganizowanej grupie przestępczej. I to jest poważna sprawa, naprawdę poważna sprawa. I pokazuje całej, całej klasie politycznej to, co może ją czekać, jak będzie podejmowała takie decyzje, jak były pan minister Ziobro.
Myślę, że to też będzie oczyszczenie na przyszłość, że ludzie będą się pięćdziesiąt razy bardziej zastanawiali nad swoimi różnymi działaniami. Co prawda w sprawie ministra Ziobry myślę, że bez względu na to, ile by się zastanawiał, to arogancja władzy doprowadziła go do tego, żeby podejmował takie decyzje, jakie podejmował, i myślę, że jak utraci immunitet, a Lewica będzie głosowała i wesprze ten wniosek o utracie i zabraniu immunitetu panu byłemu ministrowi Zbigniewowi Ziobrze, to myślę, że sprawiedliwość i prawo go dosięgnie. Skandaliczna sprawa, jeżeli chodzi o C P K. To jest po prostu prymitywne cwaniactwo. I myślę, że te osoby, które się do tego przyczyniły, po prostu pójdą do więzienia. Mają do nas ludzie, i słusznie pewnie często, pretensje jako do koalicji rządzącej, że w wielu sprawach działamy związanych z systemem sprawiedliwości powoli. Ale muszę Państwu powiedzieć, że skala tych przewałów, skala tych nieprawidłowości, skala złodziejstwa e, zaskoczyła wiele osób, w tym mnie. E, nie dziwię się zresztą, że e, nie można w tej chwili tak szybko działać, jakbyśmy chcieli, bo to, co się stało z Trybunałem Konstytucyjnym, to, co się stało z sądownictwem, mówię o kondycji K R S-u i neosędziów, to, co się stało z całym wymiarem sprawiedliwości, przerasta zdrowy rozsądek. To znaczy przez osiem lat PiS razem z panem prezydentem byłym Andrzejem Dudą e, robili wszystko, żeby doprowadzić do takiej sytuacji, że w tej chwili musimy to rozmontowywać centymetr po centymetrze. To jeszcze potrwa. Ale muszę Państwu powiedzieć tak, można iść na skróty, można przyspieszać różne działania, ale nigdy nie użyjemy mechanizmu łamania prawa po to, żeby prawo naprawiać. I myślę, że to partie demokratyczne różni od PiSu. I jestem z tego bardzo zadowolony, że jest taka różnica. Dziękuję serdecznie.
Panie marszałku, wierzy pan w to, że minister Ziobro, nie wiem, otrzyma wyrok?
Proszę pana, wierzę, że otrzyma wyrok. Jakby pan pociągnął to pytanie i mnie się zapytał, czy wierzę w to, że pan prezydent Nawrocki następnie go ułaskawi, to myślę, że jest to również bardzo prawdopodobne. Tylko to ma zupełnie inny wymiar. To ułaskawienie byłoby decyzją absolutnie tylko i wyłącznie polityczną. A udowodnienie komuś, że, że był złodziejem, że był bandytą, że był złym człowiekiem i decyzja sądu, to nawet jak pan zostanie ułaskawiony, to do końca życia będzie miał pan ten wyrok z tyłu głowy, tak? Ja wierzę w sprawiedliwość. Ja wierzę w to, że każda grupa, która w tej chwili, która, która rządziła, rządzi i będzie rządziła, dziesięć razy się zastanowi. Czy państwo sobie wyobrażaliście dwa lata temu, albo cztery lata temu, albo pięć lat temu, że minister sprawiedliwości, szeryf, który po prostu grał takiego szeryfa, człowieka, od którego wszystko zależy, e, który może wszystko, w każdej chwili, z każdym z nas, z każdym z was wszystko zrobić, że będzie miał postawione zarzuty? No nie. To jest po prostu właśnie przykład na to, że każda arogancja, każda chucpa, każde złodziejstwo wcześniej czy później zostanie wykryte i wcześniej czy później zostanie osądzone. Ja w to wierzę. Co zrobi pan prezydent Nawrocki? Zobaczymy, jaki ma charakter. Czy ma charakter człowieka uczciwego, który na niesprawiedliwość zareaguje sprawiedliwie, czy ma charakter człowieka, który generalnie kryje swoich. No to przed nami.
Czy uważa pan, że Zbigniew Ziobro wróci do Polski, czy pozostanie na Węgrzech?
Tchórze zwykle uciekają. Jak on się zachowa, zobaczymy. Wszystko jest możliwe. Ale ja raczej jestem zwolennikiem płacenia za swoje grzechy. I jeżeli ktoś był na tyle silny, żeby robić te rzeczy, które robił Zbigniew Ziobro, to powinien również znaleźć sobie charakter, żeby za to odpowiedzieć.
K O W R zapowiada, że będzie się sta- zwrócił się do prywatnej firmy, która nabyła działkę pod C P K, o zwrot tej działki. Myśli pan, że to jest możliwe? Zwrot takiej działki?
Proszę Państwa, to jest taka rzecz, która jest bardzo trudna, powiem szczerze. To znaczy sprawa, która moim zdaniem, moim zdaniem wyniknęła z, z przewału, no bo tak naprawdę jak to było, nie byłem tego świadkiem, ale mogę sobie wyobrazić taką scenę. Przychodzi jedna osoba do drugiej i mówi: posłuchaj, kupię działkę za dwadzieścia milionów, ta działka jest niezbędna dla realizacji C P K, w związku z tym przecież za chwilę państwo będzie musiało ode mnie tę działkę odkupić za trzysta milionów. W związku z tym dużo zarobię pieniędzy. Ktoś musiał się na to zgodzić i to nie jedna osoba, bo tam wiele instytucji musiało wyrazić zgody, wyrazić zgodę na, na tę transakcję. A więc jest to z gruntu nieuczciwe, niesprawiedliwe. Co teraz dalej z tym można zrobić? To nie jest tak, jak PiS mówi, że państwo może w tej chwili e, Unieważnić tę transakcję albo wycofać, że K O W R po prostu nakaże wycofanie tej transakcji, no bo tak nie będzie, bo prawo po prostu na to ogranicza takie możliwości. Nie wiem jak, nie znam tego pana, który kupił, tej firmy, która kupiła tę działkę, no ale jeżeli ktoś ma trochę oleju w głowie, rozsądku, to myślę, że powinien do stołu w tej sprawie usiąść. Jeżeli to będzie miało walor kryminalny, no to już z tymi ludźmi kto inny usiądzie do stołu.